Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower dwie szósteczki, S S M, a dzisiaj czas wrócić do mojego starego konta, którym już dawno oczywiście nie grałem, głównie przez to, że chciałem tworzyć sobie nowe konto, żeby nie mieć tego znacznika odnośnie modów, ale wracamy wreszcie do tego konta, więc tutaj sporo rzeczy nie mamy, nawet nie mamy tutaj jeszcze Geraldo, ale dobra, nie o tym mowa. Dzisiaj czas wreszcie zmierzyć się z tym naszym bossem. Jest tu sporo oczywiście różnic, zresztą część różnic macie tutaj właśnie napisaną, jest to naprawdę dużo. Będę mniej więcej wam opisywał to w międzyczasie, jak to wygląda. No ale no zobaczymy, co z tego będzie. Będzie ciężko, bo jak mówiłem, dawno nie grałem już w ogóle na normalnej gierce, takiej wiecie, niezmodowanej i naprawdę nie pamiętam już, jak się grało na bossy, bo ostatniego bossa no dobre miesiące temu wykonywałem, jak nie więcej, więc tutaj się oczywiście no będą działy cudawianki, więc przepraszam, jeśli będę lamił tak naprawdę mega mocno. Nie pamiętam dokładnie, czy jedna dartmopka radziła sobie do postawienia Benjaminka, ale wydaje mi się, że chyba tak, to chyba spokojnie dawało sobie radę, więc tak też zrobimy, później będziemy się obustowali dalej. Będę starał się grać taktyką, którą jeszcze jakoś tam pamiętam, ale jeśli pójdzie mi źle, to wybaczcie mi oczywiście, no bo nie mam bladego pojęcia, czy to jest jeszcze grywalne, czy to, co ja pamiętam, jest jeszcze w ogóle grywalne. Czyli tutaj pamiętam, że się szło pod quickshoty i później pod górną ścieżkę odnośnie sharpness i pod triple dartsy. Chyba tak to się szło. Tak mi się kojarzy zresztą. No i oczywiście budowa farm, sporo tutaj w tym obszarze, bo tutaj chyba najwięcej możemy ich zmieścić, żeby zbudować jeszcze do tego wszystkiego wioskę. Sporo, sporo rzeczy, sporo zmian. Ogólnie ten boss jest naprawdę mega, mega ciekawy, ale z podstawowych rzeczy co się tutaj zmieniło. Przygotowałem wam taką piękną planszę tutaj i tutaj macie wszystko pięknie napisane, jakie zmiany tutaj zostały dokonane. Tutaj widzicie, wszystkie lidy oraz ceramiki zostały tutaj wzmocnione oraz nie występują tutaj zebry oraz rainbowy. Więc dosyć ciekawa sprawa, jeśli to faktycznie tutaj nie występuje, bo naprawdę w tym momencie nie potrafię tego jeszcze określić, bo pierwszy raz uruchomiłem sobie tego bossa, więc dopiero teraz będę widział, jak tutaj mniej więcej wygląda. Tu macie całą specyfikację, mam nadzieję, że, że sobie już, już ją przeczytaliście, jak nie, cofnijcie, zatrzymajcie. Gdzie to jest, żebym to usunął, bo tego nie mam zbindowanego jeszcze akurat. No i ogólnie tak ta gierka będzie wyglądała. Będzie ona na pewno mega, mega ciężka odnośnie gierki. No, mam nadzieję, że sobie jakoś z tym poradzimy, że damy sobie z tym radę, ale no spodziewajcie się sporych oczywiście problemów. Dobra, pierwszą jednostką, którą będziemy tutaj budowali, będzie to bumerang pod dolną ścieżkę. Tutaj odnośnie bicia wszystkich rodzajów, ale zmienimy mu chyba rączkę na tą drugą, żeby tutaj bardzo ładnie tutaj klepał. Czekajcie, bo tutaj mi się hajs zaczyna już powoli zbierać. Dobra, pierwszy tutaj już przy, przy, przemiany zaczynamy robić. Oczywiście w obrębie wioski, rzecz jasna.
I tak, Dart Małpka dwa trzy zero wy-, wystarczy na naprawdę bardzo, bardzo długo. Dodatkowo tutaj bumerang tylko i wyłącznie jeden będzie postawiony na razie. Tylko i wyłącznie po to, żeby jakoś tam grać. Tego możemy przepuścić, chyba tak mi się wydaje, chociaż przydałoby się też go jakoś fajnie mm, ściągać. Na pewno będę miał maga, więc maga możemy sobie tutaj strzelić jak najbardziej. Tu. Dobra, tutaj niech będzie mag. Mag z dolną ścieżką, na razie go tak zostawimy w tej postaci, pod strongi. No i zobaczymy, co z tego będzie. Na razie wydaje się spoko. Myślę, że nie muszę za bardzo się skupiać na tej gierce, aż tak mocno, wiecie, ją y, tryhardować. Dopiero na elitce spróbujemy. Tak, spróbuję przejść elitkę. Nie wiem, co z tego będzie, szczerze powiedziawszy. No ale spróbuję to do elitki również dojść i zobaczymy, co tam mnie czeka. Mój pomysł na mm, pierwszy, pierwszą rundę z naszym tutaj e, przyjacielem to będzie zbudowanie standardowo tagzona. Tagzona, tagzona, tagzona? Rany boskie, serio, teraz mam takie zaniki pamięci. The Tag Zone, oczywiście, że tak. Tak, mam tutaj angielską wersję, bo no, to jest inne konto, to jest inne po, po, po prostu konto. A ty lecisz pod górną ścieżkę, no myślę, że to jest spoko wyjście. Jak będziemy mieli jeszcze usuwanie za chwilkę regrowów, to tym bardziej powinno to spoko nam tutaj wszystko działać. E, I dobra, tutaj mamy jeszcze w zasięgu, coś jeszcze mamy? Tu mamy jeszcze w zasięgu, więc spoko. Nie ten przycisk, ten przycisk miał być. No i jest ok, dobra, usuwamy. Już, już w tym momencie. No i myślę, że to sobie będziemy teraz spokojnie z tym wszystkim radzić. Tego możemy później oczywiście usunąć, na razie go jeszcze zostawimy, żeby nam jeszcze tutaj jakkolwiek one mogły pomagać. Myślę, że na razie jest spoko. Ale też czuję, że będzie problem na późniejszą gierkę. Coś tak czuję. Dobra, stawiamy już oczywiście tutaj malutkie wsparcie w postaci wzmocnienia małpek primary. Boss oczywiście będzie miał też tutaj różnego typu warstwy, że będzie niewrażliwy na pewne rundy, więc to też tutaj weź, weź, weźmiemy mocno pod uwagę. Na razie tań, taki taniutki upgrade'ik, tylko i wyłącznie, żeby tutaj jakkolwiek, jakkolwiek móc sobie przeżyć. I sta-, postawimy standardowo Ninja Małpkę. Tak naprawdę Ninja Małpka zero zero cztery, tam jeden zero cztery powinna sobie poradzić z tym naszym bossem, ale problemem będzie to, co on będzie wyrzucał. I to jest największy, największa zmora, bo z tego, co tutaj sobie na wiki już znalazłem, to tu macie ogólnie jak ma, jakie mają życie te kamienie, które on będzie wyrzucał. To jest trzysta życia na tym poziomie, więc dosyć, dosyć sporo. Czekajcie, zwolnię tą gierkę, bo za chwilkę to przejdę i będę miał tutaj spory problem. No The Tag Zone jeszcze troszeczkę będzie mnie kosztował. No nie wiem, czy dobrze, że wlecę w niego od razu, no ale chcę, chcę w niego po prostu pójść od razu. Wiem, że będzie niewrażliwy na mnie na razie, ale myślę, że to będzie spoko wyjście i tak czy siak, żeby to jakoś fajnie tutaj wyszło. Tym bardziej, że Musimy sobie z nim jakoś, pora-, jakoś poradzić, prawda? Dobra, myślę, że teraz to, to jest wyjście, że tego usuwamy. Stawiamy tutaj tego kumpla. Bo oczywiście wzmacniamy to, to co jest sensowne, a tylko to ma tutaj jakikolwiek sens. Um, I ninja małpka ląduje w tym oto miejscu, pod dolną ścieżkę. W ten sposób, tylko z jedynką u góry. Dobra, to, to na razie zostawiamy w tej postaci. No i czekamy, aż coś się tam wydarzy nam ciekawego. No i jestem mega ciekaw, co z tymi kamyczkami, które tutaj będą nam wylatywały. W tym momencie widzicie, jest on niewrażliwy na jednostki militarne. Na razie takowych nie ma, więc spoko, nie ma z tym żadnego oczywiście problemu. Przydałoby się też tutaj jeszcze w ogóle mm, alchemików tutaj na początku. Pod dolną ścieżkę mi się wydaje, bo to spoko zawsze, zawsze byłoby troszeczkę sobie zarobić. Więc czemuż by nie? Tym bardziej, że to są darmo, darmowe hajsy. Nawet bym tutaj dwie sztuki dorzucił. Powiedzmy tutaj kolejnego, dokładnie takiego samego. Okej. Czy my sobie... Ej! Czekajcie, to zróbmy to. Czy to wystarczy do zbicia ich? Oni pięć życia biorą, to nie jest dużo, prawda? Więc mo- możemy sobie na to pozwolić jeszcze, ale... No nie, to mu nie pozwoli. Szczerze powiedziawszy, sądziłem, że jakoś, że to sobie da radę z tym. A niestety nie. Niestety nie. The Tag Zone, ty byś mi się przydał. Zdecydowanie byś ty, ty mi się tutaj przydał w tym momencie. Ale dobra, nie, spokojnie go rozbijemy i tak go usunę. I tak The, The Tag Zone będzie usunięty, nawet jeśli go zbudujemy. Ale może nie będziemy tego w ogóle robili. Idźmy już spokojnie pod zarobek. Całkowicie olejmy tą sprawę. Nawet jeśli nam przejdą oni jeszcze, pamiętajmy, że mamy Benjaminka, on nas wyleczy z tego wszystkiego, więc podaruję to sobie. Po prostu sobie to podarujemy, zostawimy go w tej postaci i chyba naszą obronę też zostawimy w tej formie. Nie będziemy tutaj nic zmieniali, więc lecimy dalej do kolejnych rund. Będę sporo oczywiście te materiały obcinał, jak się nic nie będzie działo. Dobra, zbliża nam się już runda e, sześćdziesiąta, czyli kolejny nasz bosik. Tutaj będzie miał on życia dwadzieścia pięć tysięcy oraz jego kamienie będą miały życia sześćset i zabierały dziesięć życia. Tym razem już sobie nie mogę pozwolić na przejście jakiegokolwiek kamyczka, więc tutaj oczywiście muszę je w stu procentach wybronić. I to jest mega ważne, żeby sobie z tym momencie już, znaczy w tym momencie sobie z tym już w pełni poradzić. Więc mamy jego. Czekajcie, kto jeszcze na kamyki mógł, mógłby być dobry? Duży damage, bo tu naprawdę tutaj sporo obrażenia trzeba zadać im. Mamy oczywiście snajpera. dwadzieścia tutaj życia, tutaj nie wiem ile to zabiera, nie pamiętam ile to ma, jaki ma damage, a tutaj chyba pod speeda byłoby lepiej i tak się pójść. Możemy dać zamrożenie, ale chyba zamrożenie nie, nie będzie działało. Niestety tutaj odpadają mi te wszystkie jednostki, szkoda troszeczkę, bo one były bardzo fajne. Mamy jeszcze ciebie.
To chyba ładne obrażenia zadawało, ale też nie wiem, czy zdołam w to szybko dojść. Super małpka chyba jeszcze nie. Oczywiście będziemy iść tutaj yy, w kierunku, w kierunku, w kierunku, w kierunku rany Julek. Wyleciało mi słowo całkowicie teraz z głowy. Mógłbym, ej, ciebie mógłbym Glaive Lorda zbudować. To mogło być w ogóle ciekawe, Glaive Lordzik tutaj na tym etapie gierki. No, może i spoko, ale troszeczkę chyba przerosy formy nad treścią, więc na razie sobie z tym podarujemy. Rany Julek to chyba jest wszystko na milimetry zbudowane. No chyba tak. To jest wszystko na milimetry. Ja tych miejsc nie znajdę. Nie ma szans, żebym odnalazł te miejsca w sensownym czasie, którym nie musiałbym tutaj, nie wiem, lata świetlne poświęcić, ale może, może coś tam znajdziemy jeszcze tych miejsc. Może nie wszystkie, prawda? Nie sto, nie sto procent tych miejsc, ale część może uda się tutaj jakoś zlokalizować. No dobra. Tak to zostawimy w tej formie na razie. Zrobimy, zróbmy na razie tylko przemianę do trzeciego tieru. Wiecie, żeby już jakiś zarobek nam tutaj leciał fajny. Więc tu mamy. Tu mamy obronę przed małpkami primary. Coś sobie tylko zabieram tylko o, tych, o, tych obrażeń. Eee, brrr, gdzie to było? Tutaj było to. Okej. Budujemy ciebie i ścieżka górna oczywiście, z tobą musi być. Eee, nie chcę się tego pilnować, szczerze powiedziawszy. Lok. Lokuj się w tym miejscu. No i oczywiście skill. Ach, no dobra, okej. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Dobra, Glaive Lordzie, chodź tutaj z nami. W tym momencie już jest niewrażliwy, więc spoko. Glaive Lordzik, no myślę, że on tutaj będzie przekozakiem w tym wszystkim, że on to rozgromi wręcz bym powiedział. Zobaczymy, czy tak faktycznie będzie. Na razie się tak bynajmniej zapowiada troszeczkę. Oczywiście wzmocnienie rzecz jasna też by się tutaj przydało. Dobra, ustawmy go już tutaj, bo już to jest spokój. Możemy już iść dalej w zarobki, które no troszeczkę zaniedbałem i to jest spory problem. Zaniedbałem bardzo mocno moje, moje zarobki, więc tutaj rzecz jasna trzeba to szybko naprawić. Ale jak widzicie, spoko, na razie nie ma większego problemu. Tutaj tak nasz The Tank Zone, nasz Glaive Lordzik, tego oczywiście później usuniemy, on jest tam całkowicie zbędny na razie. Tu on pójdzie pod Mada, ale zbuduję go pewnie bliżej tej, tego miejsca tutaj, tak mi się wydaje. Chyba tak. No ale bym tu poszedł może w kolejny buścik i w dolną ścieżkę. Jego oczywiście mówiłem, usuwamy, tych boostujemy. No i co? Kolejne rundy przed nami. Kolejne rundy, kolejne zabawy. Jestem mega ciekaw, czy sobie z tym poradzimy w ogóle. Ale nie wiem, czy już nie jest ten etap, w którym już przydałoby się powoli zaczynać świątynię stawiać. No właśnie, no właśnie, ta świątynia nasza. Świątynia mogłaby być dobra w tym momencie.
Hmm. Co sądzicie? Co sądzicie? Świątynia czy nie świątynia? To jest dobre pytanie. To jest mega dobre pytanie. Czy w tą świątynię lecieć już w tym momencie? Nie wiem, czemu w ogóle nie zbudowałem tutaj piątego tieru jeszcze. Powinno mi już na, na niego stać. I może to zrobimy teraz. Mm, ale na razie chyba jest w miarę spokojnie, jak mi się wydaje. Na razie chyba jest w miarę spokojnie. Nic się większego na razie tutaj nie dzieje. Więc budujemy oczy-, oczywiście ciebie. Standardowo jak już budujemy tą jednostkę, to warto byłoby dorzucić... Aj, czemu ja w takich dziwnych miejscach to stawiam? Powiedzmy tutaj to, to postawimy. Budujemy tą ścieżkę, żeby wzmocnić tutaj oczywiście nasze wydobycie, nasze, naszą ilość bananów zdobywanych w tej gierce. Spoko to oczywiście sobie zawsze tutaj szczelić. No i oczywiście to powinno robić od razu, czyli wydawać wszystkie nadmiary, jakie mam, na budowanie właśnie takich oto rzeczy, bo to nam się szybko, szybko spłaci w tym momencie, a pamiętajmy, no naszym celem jest ta runda ostateczna i tam będzie większy oczywiście problem z tym wszystkim, więc na to się musimy skupić. Zbudujemy sobie ym, pa paragonika, myślę. Więc pójdziemy sobie w kierunku paragonów. E, tam coś pisało odnośnie paragonów, ale nie dokładnie potrafiłem tylko sobie przetłumaczyć. Jeśli wy wiecie, co to oznaczało, to jak najbardziej możecie mi tutaj pomóc z tym wszystkim. Dobra, budujemy sobie jego, a zamienimy go w tym miejscu i to powinno być już git. Sprawa. Buduję ich od razu dużo, głównie z tego powodu, żeby już nabijały sobie one swoje punkty, żeby troszeczkę nam to lepsza wersja mogła wyjść tych paragonów, na, paragonów naszych. Mam nadzieję, że to się wszystko nam uda w pełni. Jajku, serio? Tak źle postawiłem to? Ale Julek, to tak właśnie jest, jak, sta jak stawiacie rzeczy na szybko, bez żadnego dosłownie przemyślenia. Zbudujmy sobie piąty tier, czemuż by nie. No i tutaj jeszcze jeden się przydał. Oczywiście na poziom maksymalny, no ale to zaraz też ogarniemy. No i zbliża się nam już nasz bosik. Stawiamy sobie w tym obszarze naszego mada, bo potrzebujemy coś naprawdę mocnego na niego w tym momencie już. Na razie skupiamy się jeszcze tutaj na zarabianiu, tak mi się wydaje. Eee, ty, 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 ty pod firsty. Ty się zlokuj tutaj, bo nie chcę mi się to, to, to było za bardzo sterować w tym momencie. Skill, skill, a po co ja ten skill w ogóle używam, jak on jest niewrażliwy na małpki primary w tym momencie? No tak to właśnie bywa, tak to właśnie bywa z takim klikaniem na szybko. Dobra, e, jako że potrzebujemy też tutaj troszeczkę nabić sobie tych punktów, to zróbmy to w ten sposób i pójdźmy w ścieżkę górną. Okej. Dzięki temu sobie też będziemy mieli dobrą obronę na to, co będzie wylatywało z niego, a przy okazji też nabijemy sobie to, co potrzebujemy, więc jak najbardziej spoko sprawa. Powinno być git. Nie spodziewam się tutaj jakichś, mówię, większych problemów w tej rundzie, w tych w ogóle rundach, no bo gramy na poziomie tym normalnym, na elitce. Tam się będą działy cudawianki, bo tam życia jest o wiele więcej wszędzie, we wszystkim dosłownie, więc tam się będzie działo naprawdę sporo i tam mogą być pierwsze problemy tutaj już w tej, w tej całej gierce. Tam mogą być już faktycznie jakieś większe problemy. Magic, odlatujesz, po co mi tutaj jesteś całkowicie, jesteś mi osobą zbędną, nic mi tutaj nie pomagasz w tej grze. dwadzieścia sztuk potrzebowałbym postawić.
Sporo, sporo, sporo tego. Dobra. No i oczywiście buściki i pierwszy paragon. Na razie powiem wam, że zabawa to jest spoko z tą całą gierką. Czas na pierwszego tutaj naszego paragona. Tu już widzicie, że się szykuje kolejny nasz paragon. Postanowiłem, że to będzie ninja małpkę. No przecież skoro mamy tą już małpkę troszeczkę postawioną, nabiła ona już sobie swoje punkty, więc głupio byłoby nie zbudować właśnie paragona od ninja małpek, bo to jest zresztą troszeczkę naturalne, że ten paragon tutaj właśnie powinien nam wskoczyć. Tak samo jak i poprzednią, buduję cokolwiek tak naprawdę, żeby tylko i wyłącznie nabić sobie tutaj ten cały mm, cash, który trzeba nazbierać na jak najsilniejszego paragona. Bo wiecie, mogłem go budować od razu, ale po co, skoro mogę leciutko, dosłownie leciutko wydać e, tego hajsu i mieć go o wiele, wiele silniejszego. No całkowicie jest to chyba naturalna rzecz, że tak właśnie powinno się to zrobić, czyli wszystko tutaj wydać pięknie, ładnie, no i oczywiście budujemy paragon kolejny. No i lecimy z koksem. I mamy w tym momencie jakby dwie jednostki bijące, czyli magiczną oraz jednostkę primary i myślę, że to nam wystarczy spokojnie, żeby go zbijać, bo jak dobrze wiecie, jest on w pewnym momencie niewrażliwy na jeden z typów, więc też to jest bardzo, bardzo spoko. Teraz by się przydało zbudować kolejny typ. Chciałem zbudować świątynię, a myślę, że chyba jednak zbudujemy sobie kolejnego paragona. Nie wiem którego, mamy tutaj oczywiście do dyspozycji samolot, chyba, znaczy samolot albo inżyniera mamy do wyboru, tylko jednego z tych dwóch mamy do, do wybrania. No co chyba samolot będzie najbezpieczniejszy, a może inżynier? A dobra, strzelamy sobie inżyniera, dawno go nie było, więc tym bardziej spoko, że go możemy sobie tutaj dorzucić w tym momencie do gierki. Dolna ścieżka, prawda? Tak, do, dolna ścieżka. Dobra, myślałem, że zbudowałem sobie od razu paragona. Byłoby to za szybko, no bo wiecie, że musimy zbudować jeszcze sporo, sporo jednostek. Gdzie jest tutaj nasz kolega? Halo, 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 gdzie ty jesteś tutaj? Jesteś pod L-ką. L jak inżynier, nie, to nie pasuje całkowicie, no ale taki jest przynajmniej bind na inżyniera, że tutaj on właśnie się znajduje. Więc rzecz jasna, stawiamy ich dużo, pójdziemy w pułapki, pułapki są najdroższe, więc najlepiej je zrobić. Inżynierów powinien zbudować dwadzieścia sztuk, jak dobrze wiecie, nie będę tego liczył, postawię tam kilka i wszystkich boostnę na dolną ścieżkę. Chociaż ona nie jest jakaś droga mega, ale to chyba jest tak czy jak najdroższa ze wszystkich ścieżek możliwych. Nie, tutaj jest druga, druga ścieżka, przecież co, co ja mówię, całkowicie safe. Dobra, wydam tutaj sporo na tą ścieżkę, bo tak naprawdę ta ścieżka może być bardzo ciekawa pod tym względem, że wydamy sporo, potrzebujemy wydać dwieście tysięcy, więc i tak czy siak nie wydamy aż tyle, a dzięki temu będziemy mieli troszkę silniejszego paragona. To będzie chyba najsilniejszy mój paragon, który będzie dostępny, więc zobaczymy, co z tego będzie. Postawimy go, postawimy go w tym miejscu. Chyba tak, bo to nie ma większego znaczenia, bo i tak czy siak Jego wieżyczki pójdą wszędzie. To można nawet być tutaj, w tym miejscu on post-, on postawiony, bo on sam sobie nie zadaje aż takiego wielkiego damage'a chyba. Jego wieżyczki głównie zadają tutaj właśnie damage, więc musimy go przemienić troszeczkę szybciej, żeby miał jednak czas na cokolwiek. Zboostuję ciebie, a wy boostujcie zarobki nasze tutaj wszystkie po kolei. Czemuż by nie? Mam was dużo, więc mogę sobie pozwolić na boosty wszędzie, gdzie się tylko da. I w ten sposób na, nasz zarobek się bardzo mocno oczywiście zwiększył. Tutaj mógłbym pójść jeszcze w tego, też on będzie spoko. Czemuż by nie, chociaż kijowe miejsce, bo tutaj sięga i to będzie źle chyba wpływało na wszystko pozostałe. No ale okej. Budujemy naszego paragona, do it! Do it, kolejny nasz paragonik. I teraz oczywiście trzeba umieścić te wszystkie mm, nasze wieżyczki. Eee, tak, tego nie można lokować, zapomniałem. To jest kijowe właśnie w tych wieżyczkach. Tych wieżyczek się nie lokuje, przynajmniej tej jednej się nie, mo-, nie można jej zlokować całkowicie. No dobra, postawmy to w ten sposób. Mamy to wszystko już ładnie ustawione, wszystko ładnie bronione, chociaż tego bym zmienił na troszeczkę inny, inną lokalizację, tak, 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 tak naprawdę. Więc tego dajemy jednak tutaj, a tego zmienimy, troszeczkę naprzód go damy. Więc zobaczymy, jestem mega ciekaw, czy sobie z tym poradzimy, czy będą jakieś tam minimalne problemy. Oraz tutaj obok. Patrzcie, nie mam nawet paragona odblokowanego tutaj, <laughs> ale siara. Nie mieć tutaj paragona odblokowanego. No dobra, zbudujemy wszystkie paragony, tak postawiłem. Ej, zbudujemy wszyściutkie, co tam się będę krył. Kasy powinienem na tyle mieć w tym momencie, jak nie to za moment ona tutaj powinna nam zebrać. Mam tyle kasy, czy nie mam? Sprzedaję już prawie wszystko. Minimalnie mi brakuje. To jest chwila, momento i będziemy mieli ostatniego już tutaj paragona. Wszystkie paragony na jednej mapie. Znaczy dobra, po jednym z każdej ścieżki, bo oczywiście jest ich troszeczkę więcej. No i mamy ostatniego paragona. Ej, on nawet nie doszedł do pierwszej długości. No dobra. Trzeba oczywiście sprawdzić tą, tą taktykę. Wiem, to nie jest taktyka żadna sensowna, ale sprawdzimy ją jeszcze na elitce. Zagram sobie na elitce, tam będzie więcej pewnie problemów, więc dziękuję wam za oglądanie, oglądanie tego materiału. Jeśli macie taką ochotę, zostawcie kciuka w górę, subskrypcję, żeby YouTube tego kanału nie ukrył, chociaż pewnie tak czy siak ukryje, ale dobra, to zależy od was. Dzięki wielkie i do kolejnego odcinka. Na razie, hej hej, pa!